Witam <clears throat> ponownie. No to jedźmy dalej. Mała dziurka nie będzie stanowiła przeszkody. Jedziemy dalej. Tak. Tu jest ciemno i na razie tak zostawimy. Pójdziemy dalej, zobaczyć, o co chodzi. Hmm. Weźmiemy fiolkę. No zaraz zdradziłem, że wiem, co to jest, gdyż podejrzewam, że to wcale nie, wy-, nie wyglądało na fiolkę. Tutaj są jakieś kraty i coś jaśniejącego na zielono za kratami. Wciskamy guziczek. Sprawdzamy, co jest tam. <clears throat> Tak a propos, to w... nie pamiętam, pod którymś z filmików wywiązała się burzliwa dyskusja na temat tego, czy to jest plastelina, czy glina. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba rzeczywiście to jest glina albo cokolwiek innego, co daje się formować. Ale rzeczywiście celem tego, tych wszystkich zabiegów artystycznych twórców tej gry jest tak, to, żeby to przypominało i wyglądało jak, jak glina. Ja przepraszam, jak plastelina. I tak też wygląda. Tu widzimy takie symbole jakieś dziwne, świecące w ciemności. Warto je sobie zapisać, bo być może jest to klucz do jakiejś zagadki. Ja je sobie przerysowuję tutaj w tym czasie. Już przerysowałem. I możemy wracać. Dalej nie ma sensu, zdaje się, już iść, bo będzie za ciemno, jak podejrzewam. O! Widać Claymana. Ciekawe, czy w następnym Tak. Można by iść po ciemku, ale można dostać depresji, dlatego działając antydepresyjnie spróbujemy zapalić jakieś światło. Tu na wstępie był taki guzik zielony, który wygląda jak światło. Znaczy no, jak włącznik do światła. Proszę bardzo, światło. Na ścianach wspaniałe hieroglify, coś co przypomina łącznie, nie wiem, z rakietę kosmiczną, ale zbudowane to wszystko jest z jakichś odrębnych obrazków. Jakieś wąsy, jakiś tutaj, jakiś pan, jakieś nie wiadomo co. O, to jest armata. Nie wiem, czy pokazywałem armatę. Nóż. To nam się do niczego nie przyda. <laughs> Tak na dobrą sprawę. Nigdy tak się temu nie przyglądałem jakoś tak bliżej tym obrazkom. Pamiętacie, jak mówiłem o momentach gry, które twórcy wykorzystywali, żeby denerwować? To będzie zaraz jeden z tych momentów. Nie będziemy czytać tych napisów. Od razu powiem, że nie ma sensu. Jeżeli byście kiedyś chcieli dowiedzieć się wszystkiego, co tu piszę, to na której ze stron na temat gry Neverhood wszystkie te tutaj ściany zostały, powiedzmy, że sfotografowane o, w takiej postaci i gdzieś istnieją na którejś ze stron jako obrazki, jakieś J P G. Jest tutaj kupa bzdur, nie wiem czy... Znaczy bzdur, no takich... Nie wiem, w pewnym momencie to rzeczywiście, jak już to czytałem, bo kiedyś zebrałem się, żeby to przeczytać w jakimś tam stopniu, to miałem wrażenie, że rzeczywiście twórcy gry w pewnym momencie nie mieli już pomysłów na to, co tu napisać i pisali po prostu, co ślina przyniosła na język. A w zasadzie co ślina przyniosła na pióro, a w zasadzie na klawiaturę. Prawdopodobnie, nie wiadomo. <clears throat> Nie radzę pluć na klawiaturę, to była przenośnia. <sighs> To jest, można powiedzieć, coś w rodzaju takiej księgi rodzaju, zapisu, jak to było na samym początku, kto tam był czyim ojcem, kto był królem, kto co tam, jakieś tam. Trochę jak Silmarillion Tolkiena, ale bardziej pokopane. Idziemy sobie, idziemy. Jak widać, korytarz jest dość długi. Tu jakiś pan z wąsami, ale my na to nie zwracamy uwagi, idziemy dalej. Tu pisze nawet Numeron, to jakoś mi się po tolkienowsku kojarzy. Ale chyba u Tolkiena była tylko jakaś podobna nazwa, nie wiem czy dokładnie Numeron, czy Numenor. Numeron? Numen, no. A, obojętne. Ottoborg, tam pisze. Idziemy dalej. Idu, idu, idu. Idu, idu. Clayman ma chyba problemy z, z kolanami, bo tak jakoś. Ma wielkie stopy, małe kolana, mały tyłek, jest po prostu chłopak śląski, w barach szeroki, w dupie wąski. Tak, to jest właśnie Clayman, Ślązak albo jakiś potomek, powiedzmy. Łapy też ma dosyć spore. Fajne palce w jednej ręce, całe brązowe, nie wiem dlaczego. Tylko z jednej ręki ma palce brązowe. To jakieś... Jeżeli się dopatrujecie w tym jakiejś dwuznaczności, to bardzo mi przykro. <laughs> Nigdy o tym nie pomyślałem w sposób dwuznaczny. <laughs> Dobra. Hoborg. Idziemy dalej. Tak. Ale nie martwcie się, nie będę wycinał nic, nie będę przyspieszał filmu. Bo właśnie o to chodzi, żebyście poczuli się zdenerwowani, że ciągle tutaj się idzie, idzie, idzie i końca nie widać. I chyba cały ten odcinek... Arwen! O proszę! Arwen to chyba była nawet jakaś bohaterka z Władcy Pierścieni, jeżeli dobrze pamiętam. Czy ktoś o podobnym imieniu. Idziemy. Czy ten korytarz ma koniec? Nie wiadomo.
Postanowiłem używać stopera tak jak Bungo, gdyż rzeczywiście to bardzo ułatwia sprawę. Wcześniej nagrywałem po prostu jeden kawał gry i ciąłem go na kawałki, ale... I jest koniec. Ale wydaje mi się, że prościej jest rzeczywiście odmierzyć sobie czas i po prostu zrobić swoje. Co za tym oknem? Grzech by było nie spojrzeć, skoro już tu doszliśmy. Widzimy coś. Dziękujemy Państwu za uwagę. Koniec wycieczki, wracamy do domu. Wcześniej miałem, miałem w zasadzie w tej chwili to mam te same problemy, jeżeli chodzi o techniczne problemy z nagrywaniem tego wszystkiego, że mój kochany Fraps nie nagrywa w całości w jednym pliku, tylko robi, yy, zamyka plik po utworzeniu pliku wielkości cztery i siedem chyba, czy cztery i osiem dziesiątych gigabajta. No i nawet choćbym nagrywał pół godziny, to po prostu będę miał e, powiedzmy pięć plików czterogigowych. I jak próbuję załadować dwa pliki, a taki jeden plik ma około siedmiu, siedmiu minut do Windows Movie Makera, to Windows Movie Maker bezczelnie mi się zawiesza. I musiałem używać Ulead Video Studio jedenaście. Podkreślam, że Ulead Video Studio jedenaście mam legalnie. Dostałem razem z laptopem, <laughs> haha, jak kupowałem go kiedyś tam.